Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z Wojny. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego marca, trzydziesty trzeci dzień walk. Tradycyjnie zaczynamy od Odessy, która w ostatni weekend była ostrzeliwana rakietami przez stronę rosyjską, prawdopodobnie przez okręty, choć częściowo zakotwiczone w Sewastopolu. Nad samym Sewastopolem uaktywniła się w ten weekend obrona powietrzna rosyjska. Według jednych doniesień z powodu jakiegoś ataku rakietowego przeprowadzonego przez stronę ukraińską. Natomiast źródła rosyjskie twierdzą, że nad Sewastopolem po prostu pojawił się ukraiński bezzałogowiec, który został zestrzelony. Z obwodu mikołajewskiego Rosjanie zostali już całkowicie wyparci. Wcześniejsze pogłoski o tym, że w Chersoniu już zaczęły się walki uliczne, były przedwczesne. Prawdopodobnie była to dezinformacja prowadzona przez stronę ukraińską. Ukraińcy uderzają na wschód, próbując odciąć siły rosyjskie, które do niedawna próbowały iść na Krzywy Róg i Nikopol, a także z północy na południe na Chersoń i od północnego zachodu na Chersoń. Według niektórych doniesień walki o to miasto mają rozpocząć się w przeciągu kilku najbliższych dni. Rosjanie nie próbują jakichś ruchów ofensywnych tutaj na tym teatrze działań, natomiast ostrzeliwują skupiska przygotowujących się do ataku wojsk ukraińskich. Oblężenie Mariupola trwa. Rosjanie odnieśli pewne sukcesy na zachodzie miasta. Prawdopodobnie ich plan to rozcięcie Mariupola na dwie części, tak aby obrońcy nie mogli ze sobą w pełni współpracować. Natomiast miasto nadal się broni, mimo że nie dawano mu większych szans już tydzień temu. W Donbasie niewielkie sukcesy rosyjskie na głównym froncie, gdzie bronią się okopani Ukraińcy. Udało się tam zdobyć jedną niewielką miejscowość. Natomiast odparte zostały ataki i próby, próby zajścia tych pozycji donbaskich od południa, a także próby ich obejścia na północy.
Tutaj trwa natomiast ostrzał artyleryjski Siewierodoniecka i innych miejscowości frontowych. Jeśli chodzi o strategicznie ważne Izium, to Rosjanie zdołali tutaj obejść od zachodu yy, tą miejscowość i przejść rzekę w miejscu mniej bronionym przez stronę ukraińską i próbują obejść tą obronę teraz od południa. Obecnie Izium jest zagrożone, to południowe Izium, bo północne jest w rękach rosyjskich, jest zagrożone otoczeniem. Trwają walki, no i trudno tutaj coś więcej na ten temat powiedzieć. Natomiast Rosjanie próbowali obejść też szerzej Izium od zachodu i tutaj spotkali się nie dość, że z obroną wojsk ukraińskich, to z kontratakiem, który wypchnął te siły idące na południe rosyjskie na pozycje wyjściowe. Tym samym jest tutaj jakaś kontra do tych prób obejścia, odcięcia raz, że Donbasu od rejonu Charkowa, a dwa obejścia Charkowa od strony wschodniej. Tak samo przy samym Charkowie, który nadal jest bombardowany, wojska ukraińskie uderzyły na wschodnią część wojsk rosyjskich blokujących Charków i udało im się tutaj odbić też dwie miejscowości i częściowo odciążyć miasto, likwidując jego pierścień oblężenia. W obwodzie sumskim, no to można mu tutaj mówić o samych sukcesach strony ukraińskiej. W ostatnich dniach udało się wojskom ukraińskim wyrzucić Rosjan z miejscowości Trościaniec. O, oznaczało to ostateczne odblokowanie Ochtyrki, wyzwolonej już wcześniej, i praktycznie w tym rejonie Ukraińcy doszli już do przedwojennej granicy z Rosją. Pozostałe miejscowości poza Trościańcem yy, zajęto bez walki, wojska rosyjskie po prostu się stamtąd wycofały. Teraz pojawiają się takie pogłoski, że kolejnym ruchem będzie uderzenie w rejonie yy, miasta Sumy i nastąpi zdjęcie oblężenia także i z tego miasta. Oczywiście wszystko to wiąże się z osłabianiem linii zaopatrzenia dla tych wojsk, które od wschodu uderzały jeszcze kilka tygodni temu na Kijów. Czernichów nadal jest oblężony i ostrzeliwany.
Natomiast Rosjanie w ten weekend zajęli miasteczko Sławutycz. Do tej pory, mimo że było ono na pograniczu z Białorusią, nikt tam się nie pofatygował, nie próbował go zajmować. Mieszkańcy tego miasta wyszli, w, w reagując na to z flagami, protestując. Doszło do, do takich w miarę miękkich starć z wojskami rosyjskimi i w reakcji na to Rosjanie wyszli ze Sławutycza, natomiast wokół miasta rozstawili barykady i patrole, także, także realnie ten teren kontrolują. Przy czym jest dyskusyjne, na ile to im w czymkolwiek pomaga. Ostatecznie nie sprawdziły się informacje o odcięciu wojsk rosyjskich na zachodzie i północnym zachodzie od Kijowa. Natomiast trwają tam bardzo ciężkie walki i Rosjanie są spychani powoli. Obecnie zacięte walki trwają w Irpieniu i Hostomelu. Wydaje się, że Rosjanie dosyłają tutaj cały czas posiłki, te dodatkowe wojska, które, które cały czas jakoś tam spływają jednak z Rosji w reakcji na, na niepowodzenia w ostatnim miesiącu. Właśnie w dużej mierze są prawdopodobnie kierowane tutaj. No i tutaj walczy, walczy też elita rosyjskiej armii, duża część rosyjskich wojsk powietrzno-desantowych, choć oczywiście nie, nie tylko tutaj. Jednocześnie Rosjanie prowadzą uderzenia rakietowe na zaplecze ukraińskich sił zbrojnych. Z takich potwierdzonych strat z tym związanych to jedną jest zniszczenie składu uzbrojenia w Żytomierzu, który jest atakowany od samego początku wojny przez lotnictwo i rakiety, a także zniszczenie składu paliwowego w miejscowości Równe, a także zniszczenie składu paliwowego w okolicach miejscowości Równe. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.